Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Joanna Zielińska i od ponad dziesięciu lat prowadzę serwis CroDea kropka p l, który pomógł tysiącom Polakom przeżyć niezapomniany, cudowny urlop nad Adriatykiem w Chorwacji lub w Czarnogórze. Rok dwa tysiące dwudziesty był ciężki dla nas wszystkich. Praktycznie wiele gałęzi gospodarki, wiele branż, e, upadło bądź też, e, zamknęło się na, na jakiś czas. Tak samo jest z turystyką. Oprócz tego, że, y, zajmuję się, em, obsługą rezerwacji w Chorwacji i w Czarnogórze, organizowałam wycieczki szkolne. Niestety w związku z pandemią wycieczki się nie odbyły, nie odbędą i nie wiem, kiedy się odbędą, tak więc musiałam zacząć poszukiwać innych dróg na moją działalność zawodową. E, no i bardzo, e, mocno zainteresowałam się tematem wizażu. Dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, że, e, powstał w mojej głowie projekt, który połączy, który połączył, e, trzy moje pasje, czyli Chorwacja, o której wiecie i jeśli mnie znacie, jeśli korzystaliście z moich usług, to wiecie, że po prostu Chorwacja jest dla mnie numerem jeden i kocham ją niezmiennie i stale od dwudziestu lat i nie wyobrażam sobie innego miejsca na urlop. E, drugą moją pasją to jest fotografia. Nie, e, jeżdżę, nigdzie się nie wybieram bez aparatu, bez dodatkowego obiektywu i tak naprawdę połowa mojej, e, torby podręcznej w samolocie zajmuje sprzęt fotograficzny, ale nie wyobrażam sobie, że miałabym tylko bazować na komórce i robić zdjęcia komórką. Po prostu muszę zabierać ze sobą aparat. A jeszcze dodatkowo organizując wycieczki, e, dla dzieci, dla młodzieży, jeździłam, e, jako pilot, więc zawsze też zabierałam aparat, żeby, e, zrobić pamiątkę z tej wycieczki, czyli zrobić, e, mm, dzieciakom zdjęcia i powiem Wam, że bardzo, e, mnie to rajcowało, ponieważ wychodziły naprawdę fajne fotografie, które pokazywały emocje, które pokazywały, pokazywały radość, zdziwienie, strach. Wszystko to zależało od tego, w jakiej tonacji była wycieczka, bo jeśli były to takie militarno-survivalowe tematy, to naprawdę tych emocji najróżniejszych było mnóstwo, więc fotografia naprawdę, em, była w moim życiu prywatnym i zawodowym już bardzo długo. Uwielbiałam też robić krajobrazy, uwielbiałam robić, mm, detale, uwielbiam fotografować detale architektoniczne, także gdziekolwiek nie jestem w Europie, zawsze po prostu znajdę jakiś ciekawy temat do fotografowania. Em, no i ta, ta trzecia pasja, o której właśnie, mm, zaczęłam Wam mówić, e, czyli coś, czym się zajęłam bardzo niedawno, bo na początku dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy właśnie wybuchła pandemia i kiedy tak siedziałam w domu i się zastanawiałam, co mogę jeszcze robić, żeby, mm, no żeby po pierwsze i zarobić, <laughs> i żeby czymś, czymś się zająć, no to właśnie, mm, stał się wizaż. E, no i okazało się, że całkiem fajnie mi to wychodzi, e, sprawia mi to mnóstwo satysfakcji. Oczywiście to też nie jest super, jakby okres na tematy związane z wizażem, w związku z tym, że nie ma imprez okolicznościowych, więc panie raczej się nie malują tak po prostu, chociaż przychodzą do mnie i to się też bardzo często zdarza, że przychodzą się pomalować i, i po prostu, żebym zrobiła im zdjęcia. Więc to wszystko się nałożyło na taki pewien pomysł, który połączyłby trzy moje pasje, czyli Chorwacja, fotografia i wizaż, makijaż. I wymyśliłam projekt, który rusza w czerwcu tego roku, czyli w momencie, kiedy ja będę w Chorwacji, od dziewiętnastego czerwca, w zasadzie od dwudziestego czerwca będę dostępna. Projekt o nazwie Zamknięte w fotografa- w fotografiach wspomnienia z urlopu w Chorwacji. I chciałabym, żebyśmy się spotkali. Jeśli masz taką chęć, jeśli będziesz w tym czasie w Chorwacji, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na spotkanie. Ja przygotuję Twoją partnerkę, czy Ciebie, w zależności kto mnie ogląda, czyli umaluję panią mamę, czy, czy też innego członka rodziny, być może nastoletnią córkę, tak żeby wyglądała naprawdę nieziemsko, tak żeby wyglądała jak milion dolarów i w tej scenerii, cudownej scenerii z morzem i górami w tle zrobię Wam zdjęcia, rodzinne zdjęcia, które będą właśnie takim wspomnieniem z urlopu, taką e, cząstką czegoś pięknego, e, która zostanie po prostu zamknięta, ta chwila zostanie zatrzymana i zamknięta w pliku cyfrowym, który Wam później przekażę. W chwili, kiedy będzie Wam źle, kiedy będzie Wam ciężko w środku zimy, kiedy będziecie po prostu myśleć, dokąd na urlop, kiedy będziecie to wszystko planować, kiedy będziecie planować swoje letnie wakacje, możecie zawsze na te zdjęcia spojrzeć i powiedzieć, tam było cudownie, ja tam chcę wrócić. Tam mieliśmy mnóstwo radości, mieliśmy bardzo dobry czas rodzinny i chciałabym, żeby właśnie te zdjęcia zro- zrobione przeze mnie pokazały te wszystkie emocje, pokazały tą radość, pokazały to piękno też Chorwacji, no bo oczywiście nie, nie tylko Wy będziecie na zdjęciu, ale również krajobrazy chorwackie, które, które no, są jedne z piękniejszych w Europie i, i chciałabym właśnie, żeby taka pamiątka z wakacji była ode mnie dla Was. Jak to wszystko logistycznie zrobić? No powiem Wam tak, że starała, postarałam się to wszystko dosyć szczegółowo opisać, żeby było jasne, konkretne i czytelne. I to, to jest moja propozycja, którą stworzyłam. Oczywiście w miarę może rozwoju tego projektu jakby pomysł na realizację tej usługi może ewaluować. Natomiast na dzień dobry, na teraz, na początek ma on jakieś tam konkretne ramy. Najbardziej optymalnym rozwiązaniem i najlepszym chyba logistycznie i czasowo będzie tak, taki moment, kiedy to Wy przyjedziecie w moje miejsce zakwaterowania. Ja będę na Rivierze Makarskiej na wyspie Čiovo. Terminy Wam podam Te terminy zresztą będą podane na stronie. I właśnie w tych pięknych okolicznościach tamtej przyrody będę chciała Wam zrobić zdjęcia na takim półtora godzinnym, dwugodzinnym rodzinnym spacerze. Od razu mówię, że ja nie jestem profesjonalnym fotografem, nie będzie więc to profesjonalna sesja zdjęciowa, która jest zazwyczaj z pełną obróbką, z retuszem skóry, z, nie wiem, z retuszem całej sylwetki. Ja, moi drodzy, nie jestem grafikiem komputerowym, więc ja nie odejmę Waszej partnerce fałdek, nie zmniejszę z czterdziestu na trzydzieści, na trzydzieści sześć, jeśli chodzi o rozmiar. Ja po prostu takich rzeczy nie robię. Ja chcę, żeby te zdjęcia były naturalne, takie sauté, takie, żebyście, żeby, żeby po prostu pokazywały Was tu i teraz, a nie jakichś przetworzonych przez program komputerowy. Ja chcę po prostu pokazać te prawdziwe emocje, prawdziwą radość z bycia na wakacjach. Natomiast jeśli potrzebujecie typowej sesji, takiej profesjonalnej sesji z fotografem, jest to do zrobienia. Ja mam zaufanego fotografa w Chorwacji, także oczywiście taka opcja też wchodzi w grę. Natomiast jeśli wystarczą Wam moje umiejętności, mój sprzęt, to bardzo serdecznie polecam. No i moje oko tak naprawdę, jeśli chodzi o robienie zdjęć. Możecie sobie te zdjęcia przecież pooglądać. Jeśli chodzi o krajobrazy chorwackie, nie tylko, wrzucę też Wam link do strony CroDea Travel, na której staram się też umieszczać relacje z różnych podróży, już nie, niekoniecznie związanych z Chorwacją, także zobaczycie po prostu mój styl fotografowania. No i taki spacer zakończymy po prostu serią zdjęć, które przekażę Wam w formie cyfrowej już po powrocie do Polski. Także będziecie mogli sobie je wykorzystać do rodzinnego albumu, zrobić z nich piękne ramki, zdjęcia w ramce, które powiesicie sobie na ścianę, czy fototapety, także wszystko to do wykorzystania po prostu już we własnym zakresie. Także, także właśnie ten projekt ma połączyć te wszystkie pasje, czyli Chorwacja, fotografia i wizaż. Myślę, że może to być dos-, dosyć ciekawa propozycja dla Ciebie. Co Ty na to? Jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany, proszę o kontakt. Na razie, tak jak powiedziałam, daję Wam em, propozycję terminu czerwcowego, czerwiec, przełom lipca, bo w tym czasie będę na pewno, znaczy na pewno, jak COVID oczywiście pozwoli, mam już wykupione bilety lotnicze, także, także czekam z niecierpliwością, więc w tym czasie będę w Chorwacji i jestem do Waszej dyspozycji, ale gdyby pojawiło się bardzo dużo różnych innych możliwości na inne okresy wakacji, czy też wczesnej jesieni, no to jest to, jest to temat do przemyślenia i jak najbardziej biorę to pod uwagę, tym bardziej, że Dosyć często jeżdżę do Chorwacji też w celach służbowych, no bo tak na dobrą sprawę ja, jak gdyby moja działalność jest związana z Chorwacją, więc mój wyjazd nie do końca jest zawsze wyjazdem typowo urlopowym. Jest to oczywiście urlop połączony z pracą, no bo, no bo od tego wymaga mm, moja działalność i termin, w którym jadę. Także z tym nie ma problemu, więc jestem otwarta również na inne propozycje, na, na współpracę, także jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany, proszę o kontakt. Zamknięte w fotograf- fotografiach wspomnienia z Chorwacji, z urlopu w Chorwacji, to nowy projekt CroDea kropka p l. Szczegóły na stronie, link w komentarzu się pojawi wkrótce. Dziękuję bardzo i zapraszam do skorzystania z oferty.